Elo, elo, cztery dwa zero, siemanko mordeczki w Tomoden Vlogu. Jak widzicie tutaj plakat Staru, wszyscy do młyna. Ja nie chodzę na Star, ale może się w końcu przejdę. Pożyjemy, zobaczymy. Yy, o trzynastej jutro może pójdę na meczyk w końcu. Pożyjemy, zobaczymy. Wiecie dobrze, że nie znoszę tego miasta, ale może warto by było chociaż zobaczyć trzecią ligę tutaj w Starachowicach. Pierdut. Mordeczki, zobaczcie, co mają tu. Stepko. Dwa za trzy. Idę. Matchboxy, Hot Wheelsy. Coś totalnie dla mnie. Śmigam. Zobaczcie. Całkiem niezły wybór tych Matchboxów, Hot Wheelsów. E, o! Są też akurat z Fast and the Furious e, te zestawy. Zaraz się dowiem, jak wygląda ta promocja, czy to muszą być z jednej wielkości, czy wystarczy na przykład wziąć jedno takie pudełko, na przykład takiego mini i na przykład będzie na przykład taki, może będzie akurat J M C darmowy. No, zobaczymy. Mordeczki, już wiem, jak to wygląda. Te się raczej nie łapią, te duże boksy, więc ja odkładam niestety. Ale wiecie co? Ja już mam przy kasie Dodge'a Rama i motocykl Hondę. Akurat ostatnia była Honda, więc ja sobie dobiorę zaraz jeszcze coś. No i mordeczki, dobrałem sobie takiego Jaguara. To jest akurat Jaguar X J C V dwanaście w wersji coupé. Aha. Są też już e, oczywiście artykuły świąteczne i jest Lego. Dużo Lego. A tutaj zobaczcie, mamy na przykład też Duplo. Ninjago, jeszcze więcej Duplo. Kilka setów z Technika. Jest Marvel, Mech, City, jest Minecraft, a i to, co mnie najbardziej interesi, czyli Fox. Ale na razie na to nie mam hajsiwa. Może będzie. Budżet trochę napięty. A z gwiazdkowej kolekcji, proszę bardzo, mamy takie sweterki, też dziecięce. Są też piżamy. I też, dobrze widzę, szlafroki.
A faktycznie, jak widzicie, już święta. Ja tutaj przyszedłem po słuchawki, bo mnie się zepsuły, a potrzebuję przewodowych. Jest duży wybór różnych zawieszek. Też e, oczywiście są bombki. Nawet takie całe pudła. No i mordeczki, ja już tutaj na Wierzbniku i popatrzcie. Korek w rynku. Praktycznie cały plac tutaj zaczopowany. Eee, no, ładnie. A tam akurat ze spółdzielczej dymi, jakby papieża wybrali na biało. A ja teraz do lumpeksu. A tu proszę bardzo, taka marynarka sztruksowa w lumpeksie przy niskiej jeden. Myk. Rozmiar, już wam mówię, pięćdziesiąt sześć. No oczywiście jest tutaj podszewka z poliestru, ale całkiem, całkiem. Ja mam podobną, tylko że sześćdziesiątkę. Brązową, pewnie kojarzycie. A tutaj taka kurteczka w rozmiarze sto sześćdziesiąt cztery, malutka. Bym powiedział, że to jest S K albo nawet X S K. Ale kurde, fajna taka w kamuflażu. Fajna naszywka Reserved. Mordeczki, właśnie byłem w Brzytwie dowiedzieć się o wolne terminy. Najbliższy na środę, ale wcześniej byłem tutaj w sklepie u Nowaka, bo od kwietnia tutaj jest na Wierzbniku właśnie sklep Nowaka wędliniarsko-mięsny, a ja się wybieram tutaj, po to specjalnie tutaj przyszedłem do zielarni Dobre Zdrowie, żeby kupić sobie krwawnik. Ale zobaczcie. O, sorki. Miody, yy, pierzga. Zawsze mi się myli, nie wiem czy to piegża, pierzga. Wiadomo, kurde, polski język, trudny język. Wiecie dobrze, ja się tutaj urodziłem, wychowałem, a niektóre słowa po prostu sprawiają trudność. O proszę, Jerbusia Rosamonte. I z Guarani akurat też jest Matero. Czas się wybrać. Pierdut. Mordeczki, jestem w zielarni. Przyszedłem po krwawnik, a tu ostatnia paczka ziela krwawnika i to z darów natury. Trzeba ich wspierać po pożarze.
Tak, jeden.
siedem złotych za taką. Kupiłem, też tutaj kupiłem mordeczki. Jerbusie Rosamonte.
Despalada. Mhm. Jedna z moich ulubionych yerba mate. A ta, a ta zielarnia Dobre Zdrowie znajduje się dosłownie naprzeciwko banku spółdzielczego, obok, obok butiku My Boutique M J, mojej znajomej Gosi. Zaraz do niej też wpadnę. No i mordeczki, proszę bardzo. Różne bluzeczki, sweterki, ale tylko damskie. Wcześniej, Gosia, były męskie, co nie?
Były.
Były, ale mało opłacalne.
Ale mało opłacalne.
No to wszystko jasne. Ale wiem, że wśród mordeczek są też dziewczyny, babeczki, więc proszę bardzo, tutaj naprzeciwko banku spółdzielczego, obok, obok dosłownie ściana w ścianę z zielarnią. O, jak, jak zresztą słyszycie, są tutaj akurat też klienci, przychodzą ludzie, także mordeczki. Jeszcze zobaczcie, taki sweterek. Eee, paski są. No, konkret. Ale najfajniejsza to jest ta koszula. Kurde, taka flanelóweczka. No to naprawdę elegancko. A w lumpeksie Top Moda, tu gdzie by wcześniej był fifty Style, zresztą pewnie poznajecie. Taki sweter z Lazengera, tyle że w rozmiarze S. Może ktoś się skusi. Zobaczcie, jaką bluzę tutaj mają. Za mała na mnie oczywiście, bo to X L-ka, ale jest Hugo Boss. Także możecie tutaj wpadać. Wiecie gdzie? Galeria X. Starachowice na Wierzbniku. Pierdut. Mordeczki, zawitałem do Fit and Jam po bolerka, tylko brzoskwiniowe Iced Tea, ale jest, jest konkret. Trzeba było dokupić, bo uwielbiam to. Zamiast jakichś tymbarków czy coli, sobie zaaplikuję takie i jest elegancko. Pierdut. A w Biedronce, proszę bardzo, takie oto pluszaki z czekoladkami. Właściwie nie, przepraszam, cukierki tofi. Są takie czekoladowe figurki. Coraz bliżej święta. Coraz bliżej święta. Są też oczywiście już kalendarze adwentowe, ale ja szukam sosu sojowego. Mordeczki, obkupiłem się. Było warto. Może w końcu sobie odbiorę tego pluszaka biedroniaka.
No, pierwszy raz w życiu. Pierdut. No i mordeczki, noc mnie, lekka noc mnie zastała. Tak naprawdę to tam nadal popołudnie, bo szesnasta dwadzieścia dwa, ale wiadomo, ciemno już się robi. E, słuchajcie, uciekł mi jeden autobus, czekam na drugi, bo mam dwie siaty zakupów, cały plecak. Po prostu trzeba e, bezpiecznie wrócić na chatę, a nie kurde łoić pod górę jak oszalały, a potem e, zdychać przez resztę wieczoru. Więc to czekam, a tutaj macie oto mural właśnie na czterysetne urodziny Wierzbnika, czyli tego osiedla, na którym teraz jestem, a które wcześniej było odrębnym miastem. No i mordeczki, wróciłem na hacjendę. Tutaj, jak widzicie, pan Robert Makłowicz w Rumunii, w Górach Rodniańskich. No i co? Oglądam oczywiście. No i to by było na tyle. Ja jutro do szkoły śmigam, więc na pewno trzeba będzie wcześniej wstać. Ale na pewno się opłaci, bo florystyka to moja totalna zajawka. Trzymajcie się, wielkie pozdro, elo, pierdut!